Cześć, tu Emil Dąbrowski w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Zapraszam na newsy z miasta. Co to był za weekend w Szczecinie? Żaglowce z całego świata, szanty, rzemieślnicze piwa, dzieci grające na brazylijskich bębnach, gigantyczny diabelski młyn. Słowem petarda. Impreza Żagle dwa tysiące dwudziesty pierwszy dobiegła końca, ale mam nadzieję, że pozostawiła Wam dobre wspomnienia o lecie w mieście. Jeśli macie ochotę wrócić w okolice Odry pełną barw i atrakcji, wejdźcie na stronę szczecin trzysta sześćdziesiąt kropka com. Wystarczy kliknięcie, aby wirtualnie odwiedzić pokłady żaglowców, miejską strefę letnią, strefę dziecięcą albo po prostu zobaczyć wały Chrobrego i Łasztownię z lotu ptaka. Jednak Żagle dwa tysiące dwudziesty pierwszy to przede wszystkim święto ludzi morza. Podwójne powody do świętowania mieli ci, którzy wygrali regaty bałtyckie, czyli pokonali około pięćset mil morskich z Tallina do Kłajpedy i z Kłajpedy do Szczecina. Bez podziału na klasy wygrał Dar Szczecina, ale były też nagrody między innymi za największą prędkość chwilową oraz dla najbardziej zapracowanej załogi.
Żeglarstwo to jest szkoła życia, to jest uczenie młodych ludzi umiejętności współpracy, szacunku do żywiołów, do, do otoczenia i też radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Myślę, że to jest w tym wszystkim szalenie ważne.
Szalenie ważna jest także informacja, którą podam Wam teraz. Dar Szczecina ruszy w rejs dookoła świata. W planie Azory, Panama, Mauritius czy Bali, ale najpierw wielkie przygotowania. Ruszają już w tym roku, a sam rejs za rok. Mam teraz złe informacje. Bijemy rekordy w produkowaniu odpadów. W pierwszym półroczu tego roku od mieszkańców Szczecina odebrano ponad sześćdziesiąt trzy tysiące ton odpadów, a to o ponad trzy tony więcej niż w tym samym czasie, ale rok temu. I chodzi tu o niemal wszystkie grupy śmieci, zarówno zmieszane, opakowaniowe, gabarytowe i biodegradowalne. Wyjątkiem jest ilość odpadów przywożonych do ekoportów. Akurat ich było nieco mniej niż w dwa tysiące dwudziestym roku. Eksperci wskazują, że potrzebne są zmiany prawne nakładające większą odpowiedzialność na producentów. Dopóki ich nie będzie, to my, jako mieszkańcy, będziemy ponosili koszty związane z wytwarzaniem odpadów. Warto też po prostu zastanowić się nad kondycją naszej planety. Docelowo to węzeł przesiadkowy służący szczecińskiej kolei metropolitalnej, a na razie pętla dla autobusów oraz parking dla samochodów i rowerów. Podjuchy Dworzec to nowe miejsce, z którego korzystają już nie tylko kierowcy, tak jak od kilku tygodni, ale także pasażerowie. Zatrzymują się tutaj linie sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć i dziewięćset cztery. Przy okazji doszło do zmian na kilku liniach autobusowych. Zapoznacie się z nimi na stronie wiadomości Szczecin kropka e u. Uczniowie spoza Szczecina, ale uczący się w Szczecinie, to dla Was bardzo ważna informacja. Rozpoczął się nabór do burs i internatów na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi. Wnioski można składać na stronie nabór p c s s kropka p l ukośnik Szczecin do szesnastego sierpnia. Rekrutacja jest prowadzona na wolne miejsca, co oznacza, że ci uczniowie, którzy już w poprzednim roku szkolnym mieszkali w bursie lub internacie i złożyli wniosek o kontynuację pobytu, nie muszą się martwić o swoje miejsca.
Na koniec zachęta do szukania niezwykłego, nietypowego, ale koniecznie zachwycającego Szczecina. Trwa konkurs fotograficzny Szczecin Love. Robimy zdjęcia najlepsze, jak tylko umiemy. Dopasowujemy do kategorii Zielony Szczecin, z lotu ptaka albo Floating Garden. Zgłaszamy się na stronie Szczecin Love i liczymy na uznanie jury. Do wygrania są między innymi drony i profesjonalne lampy fotograficzne, a konkurs trwa do dwudziestego trzeciego października. Powodzenia! To tyle w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Premiera kolejnego jak zwykle we wtorek, a do tego czasu newsów szukajcie na stronie, w aplikacji, na Facebooku. Cześć!